Hmm. Witam Cię bardzo ciepło. Na początek kilka słów o mnie. Nazywam się Nina i mówię o sobie dusza w podróży życia. Dusza, bo, bo rozwój duchowy i perspektywa duchowa jest dla mnie perspektywą taką, przez którą patrzę na świat i ona jest dla mnie kluczowa. A w podróży życia, bo rzeczywiście od ponad prawie trzynastu lat jestem w podróży po Polsce i w głąb siebie. I y, ostatnio y, sporo o niej opowiadam. Jeżeli jeszcze nie miałaś, nie miałeś okazji, to zapraszam Cię do playlisty Moja Podróż. Tam znajdziesz mnóstwo różnych odsłon, kiedy opowiadam w różny sposób o tej podróży. I lada moment, za dwa dni, będę opowiadać, tak jak będzie ostatnia taka zaplanowana trans-, transmisja na żywo w tym temacie, gdzie podzielę się drogowskazami na życie w zgodzie ze sobą. To będą takie lekcje, refleksje, jakie wzięłam z tej prawie trzynastoletniej podróży. Dlaczego Ci o tym opowiadam? Dlatego, że zapraszam Ciebie, jeżeli czujesz moją energię, jeżeli to, co posłuchasz, poczujesz, że to, że to może być dla Ciebie, to zapraszam Ciebie do kontaktu ze mną, bo zapraszam beta-testerów, powiem szeroko, dlatego że odważne, otwarte dusze, które chciałyby przetestować wraz ze mną to, co mi przyszło jako taki program transformacyjny, kilkumiesięczny, nawet być może roczny. To, tak mi przyszło, że to jest odważ się być sobą, droga, droga do pełni. Dlaczego wspominałam o drogowskazach? Bo drogowskazy byłyby taką, takim powiedzmy, takim drogowskazem tego programu. To są moje drogowskazy, więc i teraz nie chodzi o to, że te drogowskazy właśnie każdy ma się z nimi zgadzać i tak dalej. To jest dla mnie bardziej inspiracja, taki, taki zaczynek do własnej refleksji, do poszukiwania własnych drogowskazów, do sprawdzenia, co jest moje, co nie moje. To są drogowskazy, które mi pozwoliły być w, i pozwalają być w pełni autentyczną. Dlatego akurat dzielę się swoją drogą. Aczkolwiek w trakcie tego procesu będę zachęcała, żeby każda dusza odnajdywała swoje, co jest jej. Te drogowskazy tak jakby będą wyznaczały, jeden miesiąc będzie tak jakby ukierunkowany na jeden drogowskaz.
I w ten sposób każda z, z osób, która będzie uczestniczyć, będzie mogła się przyjrzeć sobie w, w różny sposób. Całość to będzie technicznie wyglądało, że to będą cotygodniowe, w tym samym czasie, co tydzień o tych samych godzinach, to będą dwugodzinne spotkania, co tydzień w, w tym samym czasie. Mój pomysł, bo najlepszą energię mam z samego do południa, więc mój tak jakby taki czas, który najbardziej byłby dla mnie odpowiedni, to jest i który tak czuję, że najbardziej bym chciała, to jest czwartki od dziesiątej dziesięć do dwunastej dziesięć mniej więcej. Natomiast na tą chwilę mam trzy cudowne kobiety na pokładzie i dwóm wiem, że na spokojnie pasuje ten czas i też kibicują, natomiast jest jedna duszyczka, która na dniach będzie wiedziała, jak jej z, jak z jej czasem i może się okazać, <clears throat> że zdecyduje się w ramach też testowania, bo całość będzie testowaniem dla mnie i dla osób, które będą w tym uczestniczyły. Będzie możliwe, że będzie po południu, aczkolwiek maksymalnie to będzie osiemnasta dwudziesta w takich godzinach. osiemnasta godzina to będzie maksymalna godzina rozpoczęcia, bo to już powoli ja słabnę, godzina dwudziesta często zamykam oczy, nie to, że idę spać, ale już czuję zmęczenie, więc na pewno do godziny dwudziestej to się skończy i wtedy biorę pod uwagę poniedziałek lub wtorek. Dlatego na dziś nie powiem Ci, jaki, jaki to dzień, ale informuję, że to będzie stały, określony dzień co tydzień. Będą to spotkania na żywo, więc jeżeli w jakikolwiek sposób bierzesz to pod uwagę, to to jest ważna informacja, że to jest cotygodniowe. Będą raz na jakiś czas jakieś przerwy, być może, powiem tak, ja to będę testować. Z jednej strony planuję jeden tydzień bez spotkania, czyli tak jakby trzy tygodnie spotkań i tydzień przerwy, aczkolwiek będę wszystko to sprawdzać, testować, testować razem z Tobą, jeżeli to będziesz tą duszą, która się zdecyduje być beta testerem. To, to, co czuję na ten moment i to, co będę też sprawdzać, doświadczać właśnie razem z beta testerami, to to, bo chodzi o to, że przyszła mi jakaś formuła, ja, jakiś pomysł, natomiast ja uwielbiam sprawdzać i doświadczać, czy, czy te pomysły, które przychodzą, są w stu procentach moje, czy ja się w nich w stu procentach odnajduję. Ja je czuję, natomiast dopóki ich nie doświadczę, to może się okazać, że pewne niuansiki są do zmiany. Na tą chwilę mój pomysł jest taki, że jedno, że to byłyby spotkania głównie w kręgu, w takiej formule kręgowej, więc warto znać tą formułę lub ewentualnie ją poznasz, ale żeby wiedzieć, tam są konkretne zasady kręgowe, więc warto to wziąć pod uwagę.
O, można je poczytać na stronie, ja zresztą zamieszczę pod tym, pod tym nagraniem informacje. Tak jakby, że możesz od razu przejść i poczytać, bo jest ważna akceptacja tych zasad, żeby móc w tym uczestniczyć. I w jednym tak jakby kręgu to właśnie byłby temat. Tematem byłyby właśnie drogowskazy, jeden z drogowskazów i w tym momencie każda z duszy mogłybyśmy poeksplorować i mówię, być może któraś dusza odnajdzie, że ten drogowskaz jest całkowicie nie jej i będzie poszukiwać swojego. Także to jest fantastyczne, żeby każdy odnalazł swoje. Jeden krąg byłby takim typowym kręgiem, po prostu co jest żywe w każdej z nas. Na pewno też czuję bardzo mocno formułę Love Seed, która przyszła do mnie i raz ją testowałam i będę, będzie jeszcze możliwość jej sprawdzenia czternastego lutego. W dniu walentynki poczułam, że to jest dobry moment na Love Seed. I teraz tak, na pewno przed, ja w czwartek opowiem o tych drogowskazach, natomiast to będzie w skrócie. Wyobrażam sobie to tak, że przed pierwszym spotkaniem w danym temacie, to ja o danym drogowskazie nagram dłuższy filmik, opowiem więcej, jak to jest z mojej perspektywy, żeby na kręgu móc się do tego odnieść i, i już wcześniej móc poszukać. Także to będzie nagranie dostępne wcześniej. Chyba że y, z dziewczynami poczujemy, żeby robić to na żywo, ale to wtedy będzie zupełnie inny dzień. Y, Natomiast na tą chwilę czuję, że to będę raczej spontanicznie robić i będę udostępniać nagranie. To, co, to, co jeszcze bym... Czuję jeszcze, że fajnie by było, gdyby była taka sesja pytań i odpowiedzi, przynajmniej raz na jakiś czas, bo w formule kręgowej raczej się mówi, chyba że poczujemy wspólnie, żeby ciutkę tak jakby rozpuścić te zasady tak, żeby to najbardziej sprzyjało. Całość jest doświadczeniem, sprawdzaniem. Nawet nie mam opisu na stronie. Poczułam dzisiaj, że ten opis będę tworzyła razem z, z beta-testerkami, w tym sensie, że po ich informacjach zwrotnych, po moim doświadczeniu, po poczuciu ja będę mogła składniej i jaśniej to yy, dookreślić. Czuję, że okres testowania to będzie około trzech miesięcy. Około, bo może być to ciut dłużej. Daję sobie trzy miesiące, trzy, trzy i pół miesiąca na takie testowanie, sprawdzanie. Co bym chciała w zamian? To będzie wszystko za dar, ale to Ty całkowicie dookreślasz. Być może jak jesteś w trudniejszej sytuacji finansowej, to będą dokładnie, być może znajdziesz inny sposób też na wymianę, jeżeli Twoja sytuacja finansowa jest ciut trudniejsza, a czujesz, że to byłoby fajne miejsce, żeby doświadczyć. I teraz tak, ważne jest, w każdym momencie można dojść do tego programu i w każdym momencie można wyjść. Tak przynajmniej będzie w okresie testowania. Ja to będę sprawdzać, bo czuję, że mm, że chciałabym z czasem, jakby był nawet to program roczny, żeby on był taki otwarty, że na dany miesiąc może ktoś wejść i po miesiącu wyjść. W trakcie testowania zachęcam, żeby być przynajmniej cały miesiąc, natomiast może się okazać, że ktoś poczuje, że, że chce wyjść wcześniej. Dla mnie też jest ważna opinia, opinia, informacje zwrotne, wszelkie informacje zwrotne, co pasuje, co nie, to mi się nie podoba, to mi się podoba, tego bym chciała więcej. Wszystkie te informacje są dla mnie kluczowe. Tego głównie oczekuję od beta testerek. Szczerości, bycia w prawdzie i tych szczerych, autentycznych informacji zwrotne, nawet jeżeli po jednym spotkaniu czy po dwóch by się okazało, że to nie moje, nie dla ciebie, to żebyś, żebyś napisał, napisała, dała informację zwrotną, co, co, co nie, dlaczego tobie to nie pasuje, bo być może dzięki tobie będę mogła dookreślić też, dla kogo tak, dla kogo nie taki program. Ja raczej idę z czucia, intuicji trochę inaczej, więc eksploruję, doświadczam. Jeżeli to tak czuję, że to są główne informacje. Będzie jeszcze sesja, ja specjalnie to nagrywam teraz, za dwa, za, za dwa tygodnie, jeszcze nie wiem w który dzień, ale na początku tygodnia będzie sesja pytań i odpowiedzi i będzie można mi zadać wszelkie pytania. Do tej pory będę znała już dokładnie dzień i godziny, w jakich będzie, będą się odbywały spotkania. Nawet jeżeli to, co powiedziałam, nie pasuje Ci, jeżeli coś Cię woła, a z tego, co powiedziałam, może to nie ten termin i tak dalej, zachęcam Cię do bycia na sesji pytań i odpowiedzi albo napisania do mnie, bo może będzie mi łatwiej wziąć to pod uwagę. Także jeżeli cokolwiek Cię woła, to zapraszam. Zapraszam do kontaktu, bo byłoby cudownie mieć Cię na pokładzie. To jest w ogóle bardzo, będzie niewielkiej grupie. Ja na tą chwilę wołam maksymalnie osiem osób, mam trzy beta testerki. Wcześniej myślałam o maksymalnie czterech, natomiast um, spra- właśnie sprawdzę, czy osiem osób to jest, jeżeli tyle się duszyczek pojawi, czy to jest ok, czy jednak wolę w mniejszej grupie, więc trzy miesiące dla mnie, dla każdej z beta testerki, dla każdego. Także cokolwiek czujesz, zapraszam. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Ciebie cieplutko. Pa.